Bezpieczeństwo nie jest oczywiste i dane nam raz na zawsze. Oczekuj od życia wszystkiego, co najlepsze, ale bądź przygotowany na najgorsze. Kierunek Bezpieczeństwo Narodowe to nie tylko kształcenie teoretyczne, ale również zdobywanie kwalifikacji praktycznych.
Wybrałem kierunek Bezpieczeństwo Narodowe na Uczelni Państwowej w Zamościu. Przyjazna atmosfera, profesjonalna kadra dydaktyczna, nowoczesne pracownie, możliwość zdobywania doświadczenia praktycznego, wyjazdy na obozy szkoleniowe, survivale, kształcenie wojskowe w ramach Legii Akademickiej. Dołącz do nas!